Jesteśmy w Turcji, w Antalii, w resorcie Gloria Serenity na Międzynarodowym Seminarium Sukcesu CaliVita International. Z nami jest wspaniały menadżer Elżbieta Kucy, menadżer Trzypalmowy, który po raz pierwszy uczestniczy w tego typu imprezie. Jakie są Twoje wrażenia?
Moje wrażenia są zaskakujące. Jest to pierwsze moje seminarium. Była wielka trema przed lotem, przed jak będzie w tej grupie. Okazuje się, że przekracza to nawet, nawet marzenia, tak jak powiedziałam na początku, z tego względu, że przede wszystkim są wspaniali ludzie. To jest mało powiedziane rodzina, bo w rodzinie bywa różnie, a tu są tak opiekuńczy, tak przyjaźni. Od pierwszego spotkania na lotnisku na Okęciu Ania z Wojtkiem zajmowali się jak dzieciątkami mną i wnusią. Tak, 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 taka to prawda. I tu na miejscu już jak y, przylot pozostali członkowie grupy są naprawdę wspaniali, jeszcze raz wspaniali. Cały wyjazd uroczy, bajka. Tyle mogę powiedzieć i warto na to było pracować. I polecam każdemu tą pracę i skorzystać z takiego wyjazdu. Dziękuję.
Mhm. Dorota, Iwonko i Kamilu, wy byliście wielokrotnie na tego typu imprezach, zarówno krajowych i międzynarodowych. No ale powiedzcie teraz tak szczerze, jak Wam się podobało tegoroczne Seminarium Sukcesu właśnie tutaj, właśnie w tym ośrodku? Czy możecie teraz po tygodniu powiedzieć I feel good, albo co Wam się najbardziej podobało?
W czasie tego pobytu y, policzyłam, że wyjechaliśmy z Calivitą dwadzieścia cztery razy za granicę. To całkiem sporo. Y, z tego pięć seminariów sukcesu, czyli tych wyjątkowych imprez, wyjątkowych wakacji. Y, I muszę powiedzieć, że każde z nich było ciekawe. W różnych zakątkach świata. Rzeczywiście zwiedziliśmy bardzo dużo. Zostało mnóstwo świetnych wspomnień, do których wracamy niezliczoną ilość razy, ale Antalya przebiła absolutnie wszystko. Jest genialnie, czujemy się wyjątkowo.
Mm, super.
Ja się też przyłączę, bo też byliśmy i, i na Miami, i, i w Nowym Orleanie, na Karaibach, w Portugalii, ale też uważam, że tutaj jest wspaniale i od pierwszego momentu, jak żeśmy weszli do hotelu, to po prostu zaparło dech, a po wejściu do pokoju i ja jako była pływaczka widzę, że, że z pokoju wychodzę, mam trawę, leżaki, drabinkę, super wejście do basenu. To nie jest taki basen zwykły, to jest po prostu rzeka pływająca wokół ośrodka. Po prostu rano wstaję o siódmej, cyk po schodkach do wody, klasa.
Jest impreza.
Nie marzyłam o, o, o czymś takim, wspaniale.
Czy czuję się dobrze? Otóż dzisiaj czuję się źle, bo już wyjeżdżamy. <laughs>
My też, my też, my też.
Naprawdę. Nie, faktycznie. Ja nie byłem może na dwudziestu już tam wyjazdach, też dopiero na trzech seminariach, ale faktycznie to przebija wszystko.
I oby tak dalej.
I oby tak dalej.
Chcemy jeszcze.
Sobie jeszcze więcej.
Krótko i na temat. Wystarczy.